Dzień dobry w nowym roku! Tak, słuchajcie, tak się śmieję, bo przed chwilą rozmawiałyśmy z Alicją i mówię, tak zaczniemy nasz pierwszy film w tym nowym roku.
Dzień dobry. Na spontanie i bez scenariusza.
Dokładnie. Po prostu przyszłyśmy się dzisiaj z Wami przywitać, życzyć Wam wszystkiego najlepszego, czego sobie zapragniecie w tym 2025 roku i powiedzieć Wam, co będzie się działo tutaj na kanale.
A ja życzę zdrowia, bo to jest najważniejsze, spełnienia marzeń i takiego poczucia, że jesteś spełniona. No i właśnie, co zaczynamy i jak będzie wyglądał nasz kanał w tym roku?
Oj, słuchajcie, w tym roku będzie się dużo działo, ponieważ już w zeszłym roku miałyśmy masę pomysłów. Co nowego, co będziemy robić, jak to będzie wyglądało. Prawda jest taka, że ten zeszły rok był trochę taki testowy.
To dokładnie to chciałam powiedzieć, że mieliśmy dużo pomysłów, ale stwierdziliśmy, dobra, zacznijmy z jakimś jednym pomysłem i zobaczymy, jak on będzie się działo.
Tak.
Czy po pierwsze chcemy prowadzić kanał? Okazało się, że chcemy prowadzić kanał.
Tak.
Jak on będzie wyglądał w przyszłym roku? Czy tak samo, czy nie, coś zmienić i nie zmienić? No i zmieniamy.
Tak, zmieniamy. Słuchajcie, pierwsza, najważniejsza sprawa jest taka, że na pewno w tym roku filmy nie będą tak, jak było w zeszłym roku publikowane, tak często i w takiej ilości. Będą pojawiały się od lutego regularnie filmy raz w miesiącu. A czy pojawi się więcej? No to już zobaczymy.
Dokładnie. No i kolejna rzecz jest taka, że nasze rozmowy i rozważania na temat prowadzenia kobiecych marek, w ogóle marek, ale prowadzenie brandu, rozwijania marek, przedstawienia pracy social, przechodzą na podcast i tam będziemy chyba częściej się widywać 2 razy w miesiącu?
Podcast. Dokładnie. Tak, jakoś tak mamy zaplanowane. Słuchajcie, że na pewno przez pierwsze pół roku będziemy się spotykać we trzy.
Tak, wy 3.
I będziemy sobie po prostu rozmawiać o tym troszeczkę, co już pociągnęłyśmy w zeszłym roku, czyli takie te nasze krótkie filmiki, gdzie mówiłyśmy właśnie o marce, o markach i nie tylko.
Ale nie powiedzieliśmy, jak się nazywa ten podcast i gdzie go można znaleźć, więc podcast się nazywa Studio Kobiecych Marek, Kobiecy Biznes od Kuchni i można go znaleźć na Spotify'u.
Na Spotify? Tak, tak.
Spotify'u.
Tak, tak.
No.
Jesteśmy tam na pewno. Zresztą w opisie, jak sobie dzisiaj rozwiniecie opis do tego filmu, to tam też będziecie mieć wszystkie najważniejsze informacje. Także tam będziemy sobie gadać właśnie w tym podcaście. Będziemy sobie poruszać różne tematy, które są związane z tym, o czym mówimy do tej pory, czyli tak naprawdę właśnie marki osobiste, biznesy, jak my to widzimy, jak to wygląda od środka, jak to wygląda z waszej strony. Będziemy poruszać mnóstwo, mnóstwo fajnych tematów.
I każdy, i tak jak Mani to powiedziała, będzie nas 3 i każda będzie inna, więc zobaczycie spojrzenie na tą samą sprawę z 3 punktów widzenia, więc z niektórymi będziesz się zgadzać albo nie zgadzać, ale zobaczysz tak naprawdę pełny obraz na dany temat.
Tak. Ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec, bo oczywiście tutaj na kanale będą pojawiały się shortsy.
Bo w tym roku będzie dużo fajnych rzeczy się tutaj w studio działo.
Tak, dlatego że Studio Kobiecych Marek to nie tylko studio, żeby się nagrywać na kanał YouTube, to także miejsce, w którym będziemy się spotykać offline i za to zapraszam. Tutaj będą odbywać się także warsztaty, spotkania czwartkowe, więc po pierwsze zapraszam do tego miejsca, a po drugie takie urywki będziecie się tutaj widywać.
Tak, będziecie podglądać, czyli będziecie podglądać. Czyli to będzie rok słuchania i podglądania. <laughs>
<laughs> Dokładnie. No jak powiedziałam, Studio Kobiecych Marek to jest miejsce dla kobiecych marek, które chcą się inspirować, rozwijać, rozmawiać i spotykać się.
Tak. I słuchajcie, na zakończenie tego dzisiejszego filmu wielka prośba do Was. Zostawcie proszę w komentarzach pod tym dzisiejszym filmem Wasze komentarze. Czy macie jakieś pomysły na jakieś tematy? Czy chcecie, żebyśmy o czymś porozmawiały na podcaście? Albo, no właśnie, albo kogoś zaprosić na nasze wywiady.
Albo kogoś zaprosić.
Czy jest ktoś, kto bardzo Was interesuje, kogo chcecie zobaczyć, z kim byście chciały, kogo chcecie posłuchać, tak?
Albo sam chce się zaprosić, bo Studio Kobiecych Marek to jest miejsce, które możecie się wypromować w pewnym sensie, więc przyjść do nas na kanał YouTube, ale także strona Studio Kobiecych Marek to jest social media, to jest głównie działamy na Instagramie, a także na stronie www, która w tym roku też będzie, na razie głównie mówi o wynajmie, ale będzie ona zmieniona i to będzie tak jakby portal dla kobiecych marek, więc zapraszamy, piszcie w komentarzach.
No tak. Tak, słuchajcie, dużo będzie się działo, więc nie może Was zabraknąć.
Ale jeszcze zapomnieliśmy o społeczności na YouTubie.
Ach, tak, no przecież, <laughs> słuchajcie, najważniejsza rzecz. Wszystkie osoby, które śledzą nasz kanał albo nie śledzą, jeszcze tego nie zrobiły, to wiecie, gdzie kliknąć. Wszystkie najważniejsze informacje będą pojawiały się w karcie społeczność. Jeśli ktoś z Was nie wie, co to jest karta społeczność, to jak wejdziecie sobie na główną stronę naszego kanału, to tam macie takie różne zakładki, jak strona główna, shorts, playlisty, wideo i tak dalej.
Listy.
I praktycznie na samym końcu macie społeczność, więc tam też będziecie mieć informacje na bieżąco, co, gdzie, jak, kiedy się pojawia i tak dalej.
Dokładnie.
Zwracajcie proszę na to uwagę.
Więc reasumując, rok 2025 w Studio Kobiecych Marek to jest skupienie się na to, żebyśmy łączyły się ze sobą, wspierały, inspirowały, rozmawiały i dużo będzie się działo.
I dużo się będzie działo. Tak jest. Zapraszamy. Nie może Was zabraknąć, tak jak już to powiedziałam. Do usług i do zobaczenia. Pa!